Siema, strona F L Team. W dzisiejszym odcinku zepniemy sobie oto tego gagatka z gagatkiem, który stoi za kamerą, oto tymi trytytkami i spędzą w nich dwadzieścia cztery godziny. To let's go, dawaj rękę.
A jak to się rozwali w trakcie?
Ty prawą, tak?
Mam wątpliwości tutaj.
Na pewno? Zrobimy tak, żeby krew nie napływała oczywiście.
Pyrson, Pyrson daje lewą rękę, co nie?
O kurwa, za mocno zrobiłem.
Dobra, trudno.
Będziesz trzeba amputować później po odcinku.
No dobra, amputujemy. <laughs> Zobacz to.
Ja ci, ja ci... Daj, ja muszę... Trzeba to trochę poluźnić.
Trzeba to obciąć. Ty to nie pomyślisz, to
Poluźnij trochę.
Jak to się luźni?
jest trytytka, tego nie cofniesz.
Wracałem po krótkiej przerwie.
Uważaj tutaj też.
Tu jest mocno.
No, bo ja ci mogę zrobić drugą ręką krzywdę zawsze.
Dobra, na razie styknie. Jak, jak ci to z ręki zejdzie zaraz.
A jak go zabijesz? A jak go zabijesz przez to?
To możesz namacać, to nie ma problemu. Dobra, nie, <laughs> przesadziłeś.
Dobra, a więc teraz będziemy się kierować do Maczka z tymi oto delikwentami i zobaczymy, co tam się będzie działo. Oczywiście będziemy wam nagrywać całą drogę, więc zobaczycie, co się tutaj od Janie Pawla z nimi.
Ci zrobię krzywdę.
Daj rączkę.
Jestem zdolny do zrobienia ci złamania ci tej ręki nawet teraz.
Skoro to mnie niedługo najdzie. Oj.
Uspokój lepiej.
No, tutaj widzimy, mamy zwierzę z oczywiście największym siłaczem w Polsce, czyli panem Pyrsonem.
Panem Pudzianem.
Tylko lekko ogłuszę.
Karpia ogłuszyć byłoby. No to czyli co, no ręka jak młotek, no to co?
Nie tylko wsadzę głową w dół.
Jesteśmy już na ostatniej prostej do naszego Maczka, w którym pewno będzie się dużo działo.
Nie dotykaj mnie. Ała!
Jak się czujesz po niecałych dziesięciu minutach z pięciu z Pyrsonem?
Bardzo mnie boli, bardzo, bardzo mnie boli ręka.
Pociaśnia sobie trytytkę, jak do mnie się zbliża tą ręką. Także ma problem.
Bardzo mnie boli ręka i to jest najbardziej hardkorowy challenge. Za to musicie zostawić lajka. Za ten dobry challenge.
No to zdjąć chodź. Nie tykaj mnie, bo pociaśniasz sobie, jak
Ale lajka trzeba też zostawić.
Lajka zostaw.
lekką rękę tam nie dajesz.
Subskrypcje oczywiście na dole.
Dzwoneczkiem.
Jesteśmy niedaleko McDonaldzika.
No to zaraz...
Bardzo jestem zmęczony tą długą trasą.
Ekspert. Schudł.
Zaraz będzie się mocno działo pewno. Jak będą składać zamówienie i jeść razem przy jednym stoliku.
Na szkło sobie weszłeś ty. Na szkło weszłeś.
Bober, co bierzesz w McDonaldzie?
Ja biorę kurczaczki.
Spokojnie dopuszczę do okienka, ja usiądę i się nie ruszam.
Co bierzesz?
Będzie chyba krzyczał tam.
Ja biorę kurczaczki. Sześć kurczaczków i fryteczki małe. A nie, McChickena i McChickena i
Oj, to masz mózg.
Na kredyt, kredyt tam weźmiesz w maku.
kurczaczki.
A panowie, chyba dochodzimy już do wniosku, że...
Dzień dobry. Mam iść?
No a nie, no masz stać, a on wejdzie.
Ja idę.
Jak wejdziesz tam na górę, to zajmę to, ja to jestem pewien wpiąć.
Dobra, idźcie, pier idźcie pierwsi. Jak coś my się do was tu przyznajemy.
Trzy trzynaście złotych mam.
Wow. Happy Meala weź dla Bobra.
Sprawdź z aplikacji. To używaj drugiej ręki.
Zapomniałem. To jest, tak to
Ja mu gwarantuję, że
Stary, używaj drugiej ręki.
wygląda.
wiele szansę zostać siebie. Bierz tą rękę, nie wiadomo po co. Jakieś dziecko, nie wiem, nie wiem, nie wiem, trzynaście lat, czternaście siedziało, kurwa, to się patrzy na nie, się na niego patrzy, nie wiem, co kurwa, co on sobie myśli.
Mm. Ja pokażę wam, jak umyć ręce. Wiecie mydło. Dajcie sobie. Żeby się ładnie wmyć w ręce. Każdy palec po kolei, żeby było ładnie. O. Tego typu. Spłukujecie. Tutaj nadgarstki też można umyć przy okazji. Opłukujecie. I suszycie.
No zwijamy.
Ale to się jakoś pocieśniło. Mocy.
Po prostu on tak się... Nie, będziesz normalnie, musi wstać.
Wydaje ci się pewno.
Wydaje ci się.
Nie, bo mogę to zdjąć prawie, nie mogę.
Bo przytyłeś od Maczka.
<laughs> Jest, ja...
No to już minęło dwadzieścia cztery godziny, prawie, prawie go rozwaliłem, ale prawie. Yy, było trudno w McDonaldzie, bo się szarpał. Jeszcze nie sprzątał po sobie oczywiście. No także rozcinaj mnie, bo zaraz, zaraz będzie krzywda.
Bierz.
Dał mnie.
Nie śmiał się, Bober.
Down.
Jak ostatni skóra.
No nie chcecie zostać na tydzień?
A, poszło.
Dobra, idziemy już, idziemy.
A ty zostajesz. A, dobra.
Odciągnął.
Został zdjął, miał, miał za lekko. A więc pamiętajcie jeszcze o subskrypcji naszego kanału i o łapce w górze. Dziękujemy i yo!